Siemanko ludziska, siema, siema, witam was tutaj w nowym odcinku na kanale. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, mam nowy kask, nowy mikrofon, troszkę inaczej kamera założona, tak samo nie wiem, czy dobrze widać. Także wszystko się okaże, jak obrobimy filmik i wrzucimy. Więc co ja wam więcej powiem. Jak widzicie, jedziemy sobie na 6 sprzętów. Lecimy na Dębowiec na rozpoczęcie sezonu. No i tam jakieś 100, 110, 115 km mniej więcej jest w jedną stronę ode mnie, od domu. No i co? No i teraz już mamy jakieś 60 km, więc jeszcze połowa drogi niecała, około 50 km, także powiem wam, że całkiem fajnie leci, całkiem szybko. Tutaj mam stary telefon, testuję tak samo interkoma. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego. Jak na razie bez żadnych tutaj problemów jedziemy. No może wam jeszcze powiem, jakie są sprzęty. Przede mną jedzie Aprilia, chyba RS-ka. Później, wcześniej jedzie Yamaha MT125, Honda Varadero 125, Benzer Janke i Romet Ogar 202. Także jest git. I co najważniejsze, pogoda dopisała bardzo, bo przez ostatnie dni było, mogę wam powiedzieć, że praktycznie od rana do nocy padał deszcz. Rano jeszcze było zachmurane lekko, ale słońce się pojawiło i całkiem, całkiem fajnie się jedzie, nie ma takiego zimna. Pogoda dopisuje, więc lecimy. No i co? Drogi wam nie będę nagrywał, chyba że jakieś będą fajne widoki, to wam coś pokażę. A tak to co? Nagram pewnie, jak już dojedziemy pod kościół i tam coś ciekawe, jakieś ciekawe ujęcia, może coś będzie. No, a na razie to wyłączam kamerę i my sobie jedziemy dalej. Jak dobrze pamiętam, to tutaj jakieś takie widoczki chyba były, ale nie jestem pewny, bo jechaliśmy do Dębowca jakieś 2 lata temu
Open eye, feel the waves cut through me.
i coś z tej drogi tutaj pamiętam. Także chyba jak się domy skończą zaraz, to powinno być fajnie.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You.
Także praktycznie jesteśmy na miejscu.
Dzyń, dzyń, dzyń. <laughs> U tu, tu, tu. Ty kurwa, ciepło, nie? Ciepło. No wiem, wiem. A jakby było z górki, to by było gitara. No na dwie osoby to zajebiście. Teraz będzie w lewo, nie? No to git. No, no. Dawaj, dawaj. Jak jest czysto, to tylko żebyś nie wydupcył się. I cyk na koło. No dobra, gitara. Słychać nawet dobrze. No zależy, no czasem coś tak średnio, no ale większość drogi, jak tak będziemy jechać jak teraz, to powinno być git. No wiem, wiem. Ale jakbyś sobie może kask wygłuszył albo coś. Jakbyś sobie kask wygłuszył, to by pewnie lepiej jeszcze było, nie? Kurwa, teraz jakiś halny wieje boczny.